Tak samo jak na zawodach, kiedy rzetelnie przygotowujesz się swoją pracą, treningiem i później stając na starcie wiesz, że masz wykonaną super robotę i jesteś w stanie zrobić świetny wynik i później wpadając na metę, zajmując podium, czujesz taką satysfakcję, radość, uniesienie. I tak samo jest w biznesie, kiedy wiesz, że robisz super produkt, dajesz z siebie maksa, wkładasz w to duszę, serce, ludzie to kupują, ludzie to chwalą, są zadowoleni i wtedy czujesz taką satysfakcję i radość z tego. Tym bardziej jak ta ilość zamówień wzrasta. To jest takie budujące i czujesz takie wewnętrzne uniesienie.
Driving through Alaska, the middle of the night.